W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, cudowna drogo do Chrystusa, wpatruję się w Twój święty wizerunek, czując Twoją miłość i opiekę. Jesteś dla mnie najlepszą matką i wspomożycielką. Za każdym razem, gdy tego potrzebuję, napełniasz mnie nadzieją, podnosisz na duchu i zapewniasz, że będzie dobrze. Składam Ci dzięki, oddając się Tobie w opiekę. Matko Boża, wiem, że prawdziwe życiowe szczęście odnajdę tylko w Chrystusie. Wierzę, że Ty najlepiej wskażesz mi do Niego drogę. Otworzysz bramę do życia w radości i pokoju. Błagam, pozwól mi zbliżyć się do Zbawiciela, odnowić serce i spokojem duszy spędzać każdy dzień. Proszę, pozwól, by moje życie przepełnione było miłością Pana, bym dzięki temu stała się szczęśliwym człowiekiem. Pięknie i godnie przeżywała ofiarowany mi czas. Maryjo, proszę, interweniuj, gdy moje życie będzie źle się układać. Ratuj mnie od wszelkiego zła i krzywdy. Chroń od zasadzek złego. Nie pozwól, by stres i zmartwienia przysłoniły mi Pana Boga. Chroń płomień wiary, który żyje w moim sercu. Ufam, że w Twoich ramionach na zawsze będę bezpieczna. Matko Boża, Twojemu miłosierdziu zawierzam życie moje oraz wszystkich moich bliskich. Proszę, działaj. Czuwaj, by naszym duszom i ciałom nie stało się nic złego. Będę czcić Ciebie do końca moich dni. Na zawsze wielbić jako moją Matkę w niebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!